Zbliża się dzień dostawy, a tu zero krabów.
And we have no information, zero crab. At this point, whatever we can get in, we can get in.
W takiej sytuacji bierzemy co się da i tyle.
And that's going to be all she wrote.
Szyprowie Josh Harris i Casey McManus szukają krabów Berda przed dostawą za 2 dni.
This was zeros, this was zeros, this had just a tiny bit.
Tu nic, tam trochę.
I don't know, man. I don't want to get this gear too spread out because we only got one more day to fish and we haven't found.
Nie chcę rozrzucać za szeroko, został nam tylko jeden dzień.
53 fathoms kind of seemed to be the key, where we had the most.
53 sążni, tam było najwięcej.
There ain't no 53 fathoms over here.
Go out a little bit deeper, pick a spot, dump the whole kit and caboodle out.
Tutaj nie ma 53. Zejść głębiej, wybierzemy miejsce, zrzucimy i jedziemy.
What do you think about going down here then and stretching out a long one?
Co myślisz o zejściu głębiej i rozciągnięciu?
Try to go down this little line or...
Wzdłuż tej linii.
I like it.
Okay.
Dobrze.
Hail Mary, this one.
Prawdziwe zdrowaś Mario.
Here goes nothing.
Nic.
I got a theory.
Mam pomysł, dawaj.
All right, guys.
We're going down so deep that there's no sort of light down there.
Łowimy tak głęboko, że nie ma tam światła.
So I want to try a little experiment with some glow sticks and see what happens.
Poeksperymentujemy ze świecącymi pałeczkami.
I'm gonna go make some techno pots.
Zrobimy technoklatki.
Let's hope that works.
Oby podziałało. Zapach przynęty jest ograniczony przez kierunek prądu morskiego, ale światło widać zewsząd.
Look at these little doodads here.
Dajcie mi to. Imitując bioluminescencję, świecące pałeczki powinny ściągnąć kraby.
All right, well, that could be the moneymaker right there.
To może dać nam pieniądze.
Green is the color of money.
Pieniądze są zielone.
Here, Terry, I pass this off to you.
Oddam ci to.
Operation Technopot is in full effect.
Operacja Technoklatka powinna się udać.
It's their Hail Mary strike, boys.
Zdrowaś, Mario. Poszła.
We're gonna try something new. Those glow sticks, we're gonna hope for something good there.
Spróbujemy czegoś nowego, świecących pałeczek.
Got a little magical Josh touch.
Magiczny dotyk Josha. Trzymaj.
See what happens.
Zobaczymy.
Desperate times calls for desperate measures.
Desperackie czasy wymagają desperackich działań. Rzucaj.
That's all there is to it.
To wszystko.